Yo, cześć, siemanko, z tej strony Franek. To jest mój pierwszy odcinek. Ja pierwszy raz pokazuję moją wyspę. Nazywa się Francolowice, mam ją z moim kolegą Błażejem. Na 20 lajków będzie z nim odcinek. Ogólnie chciałbym nagrać jakiś krótki filmik, ogólnie oprowadzając was, przepraszam, przejęzyczyłem się. Chciałbym wam pokazać, to jest mój pokój. Już byliśmy w kresie, więc jak będzie pod następnym filmikiem 50 lajków, robimy nowy serwer. To jest ogólnie nasz salon. Tu mamy skrzynki z blokami. Tu jest pokój mojego kolegi Błażeja. Tutaj jest nasz magazyn. I to chyba tyle z domku. Tam jest korytarz tylko do wyjścia. Dobra, lecimy. Tu jest jego lama, której głowa nie wiem czemu jest w ścianie, ale mniejsza z tym. Ogólnie z niedługo nadchodzących świąt chciałbym, tak po świętach wiadomo będzie wolne, to można by nagrać jakieś fajne filmiki z tym związane, świątecznie ubrać może naszą wyspę, ale to wszystko w swoim czasie. Teraz wam pokażę, to jest ogólnie most, wszystko sami robiliśmy. Ja jestem tutaj budowniczym trochę. Nie wiem po co się tak męczę, ale no, nawet mi nie wyszło. <laughs> Tutaj miał być dom mojego kolegi, właśnie Błażeja. Ale no <laughs> nie wyszedł. Najprawdopodobniej będziemy ten tutaj jakiś albo magazynek, albo coś ze świętami związanymi. Ale to się jeszcze zobaczy. Do następnych rzeczy przelecimy elytrą, bo nie chce mi się już chodzić. Tutaj jest nasza farma bloków. Jak mam miejsce w eku, to pokażę, jak działa. Na przykład ja bym chciał sobie wziąć drewno.
I mam drewno. To dopiero po wyprawie naszej do Endu zbudowałem. Dowiedziałem się o komendach takich tajemniczych. Ale co będę przedłużać? No w zasadzie to jest tyle z naszej mapy. Jeszcze mamy tu mob grinder, który powinien działać, ale nie działa, więc nic nie poradzę. To jest farma expa. Ogólnie wszystko sami tu budowaliśmy. Tutaj można, jak się kliknie dźwignię, to już zwykle działa, ale czasem też może nie działać. O, jest. Są, wow. Tylko czasem są upierdliwe i nie chcą przychodzić, to trzeba je z łuka i wtedy podchodzą od razu. Tam wszystko jest zbierane, co z nich wypadnie przez mechanizm. Tutaj nieudany mob grinder. <laughs> Zmarnowałem drewno. Tutaj miał być budynek budowany. Tu jest nasza wielka farma. I trzciny, i ziemniaków, i pszenicy. Zaraz pokażę, pszenica tu jest pięknie rośnie. Tylko tam trzeba wybudować. Tu są ziemniaczki. Marchewki kiedyś były, ale nie opłacało się nam. Tutaj mamy wszystkie łupy z farmy. No, ostatnio dużo zjedliśmy. Ale no, nic nie poradzę. Tak muszę coś zjeść. Tutaj z pixel arta wielki Pikachu. A tam głowa nubka. Tylko że zniszczona, bo był wybuch creepera. No i nie wyszła. Ale jest ładnie. No i to tyle z filmiku. Jak chcecie jakiś odcineczek dłuższy z tego serwera, to 10 lajków i będziemy próbować coś robić. Ja się z wami żegnam. Pa!